Bardzo proszę nam powiedzieć, skąd pani do nas przyjechała i przedstawić się.
Oj. Przyjechałam z Poznania, bo tam od 30 paru lat mieszkam, ale już mam 63, więc to nie jest tak dużo. Urodziłam się, że tak powiem, w Drezdenku na Dzikim Zachodzie i popieram ziemię takie o piękne, zielone, tak jak tutaj i na zachodzie, i wschodzie, gdzie się da, nie? I góry.
Proszę powiedzieć, czy to jest pani pierwszy bieg?
W Kwidzynie jest to pierwszy bieg. Przyjechałam, no po prostu poznaje się świat, kraj. Pięknie, podobało mi się kibicowanie z tych pracowników na terenie zakładu. Piękne były te dwa razy takie te mgiełki, cudowne były, delikatne.
Na trasie, żeby się ochłodzić.
Tak, na terenie zakładu. No co jeszcze? No było, no cieszę się, że zrobiłam te 66 minut, nie? No to jest dla mnie, to jest super, bo ja wolę dłuższe dystanse ze względu na moją niepełnosprawność, się rozkręcam później. No.
Ale trasa, a jak trasa?
Trasa super. Nie, dzisiaj nie jest tak, że to ciężka, tylko że ta parnota. Parnota i to serce wysiada i oddech. Tak. A co jeszcze muszę pochwalić? Po prostu tych kierowców w Kwidzynie. Po prostu człowiek ma jeszcze 2-3 metry do przejścia, a oni już się zatrzymują i przepuszczają, więc chwała im za to. Jak pani może, to proszę ich pochwalić, bo chyba to pierwsze, co się w Polsce spotkałam z takim czymś.
Dziękuję za te miłe słowa. Dziękuję, dziękuję i gratuluję.
No, dziękuję.